Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w ten niedzielny poranek. Jest godzina dziesiąta trzydzieści w Polsce, także ja już siedzę przy kawce i zanoszę się do kolejnej analizy Bitcoina. W dniu dzisiejszym przeprowadzimy sobie analizę krótkoterminową, porozmawiamy też tutaj o terminie średnio-długoterminowym, także jeżeli jest to coś, co Was interesuje, zapraszam do oglądania. Jak zawsze pamiętajcie, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną, samo wideo ma charakter informacyjny. I może tak, jesteśmy na czterogodzinnym interwale. Jak pamiętacie, byliśmy przez bardzo długi czas w tej dużej formacji Rising Wedge, tak? Czyli ten nasz kanał wznoszący zamienił się w tą formację Rising Wedge, czyli w tą niedźwiedzią formację, która jest jakby oznaką słabnącego momentum, słabnącego volume. No i dla tych, co oglądali wcześniejsze odcinki, no to wiecie, że tutaj w momencie, kiedy utraciliśmy wsparcie te, tej formacji, ja tutaj osobiście shortowałem rynek. W ostatnim odcinku mówiłem też o tej mniejszej formacji, która nam się tutaj tworzyła, pod bardzo podobny scenariusz, lustrzane odbicie do tej większej formacji, tylko że w mniejszej tutaj wersji, tak? Oczywiście w momencie, kiedy też zostaliśmy odrzuceni tutaj na tych poziomach dwadzieścia pięć tysięcy dwieście, my spodziewaliśmy się tutaj tego impulsywnego, korektywnego, pięciofalowego ruchu ku dołowi. Także jeżeli ktoś by chciał tutaj <clears throat> zgłębić myśl stojącą za, za tym ruchem, to zapraszam do ostatniego odcinka, który był dwudziestego szóstego sierpnia, tak, dwa dni temu. W tamtym odcinku cała ta, cały ten ruch, że tak powiem, jest troszkę dogłębniej omówiony. Jak widzicie, znaleźliśmy tutaj odbicie fali czwartej, tutaj szczyt fali czwartej przy tym odbiciu do poziomu dwadzieścia jeden tysięcy osiemset siedemdziesiąt siedem i po, utraty, po utracie wsparcia w tej mniejszej formacji Rising Wedge, o tutaj po raz kolejny shortowałem rynek, o czym Wam mówiłem, że będę robił. No i jak widzicie, cena tutaj spadła w dół. Początek naszego impulsywnego, korektywnego, pięciofalowego ruchu ku dołowi zaczął się na poziomie dwadzieścia pięć tysięcy. Jak wiecie, w obecnej chwili, kiedy Bitcoin utracił to wsparcie tej linii trendu wznoszącego i wypadł z tej dużej formacji Rising Wedge, my jesteśmy w drodze do miejsca, gdzie ta formacja się zaczęła, czyli poziom siedemnaście tysięcy sześćset. Ja osobiście mówiłem Wam o tym, że upatruję wsparcie tutaj na tej pomarańczowej linii na poziomie osiemnaście tysięcy dziewięćset dwadzieścia siedem. Dlatego też dołek fali, potencjalny dołek fali piątej jest właśnie tutaj na tym poziomie, tak? Mamy bardzo duże, tutaj bardzo duży wolumen na tym poziomie, no i solidne wcześniejsze wsparcie, także myślę, że No myślę teraz i już myślałem w ostatnim odcinku i wcześniej, że, że to będzie ten poziom, do którego Bitcoin jest w stanie się cofnąć, tak? Jak na razie widzicie, że tutaj osiągnęliśmy ten poziom one F I B na tym FIBO postawione z perspektywy krótkoterminowej, lokalny szczyt na poziomie dwadzieścia pięć tysięcy i nasz lokalny dołek, nasze swing low na poziomie dwadzieścia dwa tysiące czterysta. Ten poziom dwa F I B dziewiętnaście tysięcy dziewięćset cztery został picobello osiągnięty. Myślę, że możemy zobaczyć tutaj jeszcze, jeszcze docelowo zejście do tego poziomu dwa dwa siedem dwa z potencjalnym retestem tego poziomu dziewiętnaście tysięcy, tak? Oczywiście w momencie, kiedy wypadaliśmy tutaj z tej dużej formacji, już wtedy dostaliście tutaj ten sygnał, że ja upatruję Bitcoina schodzącego do tego pomarańczowego boksa na poziomie dwadzieścia jeden tysięcy dwieście, dwadzieścia tysięcy osiemset. Także wygląda na to, że będzie tutaj kontynuacja tego trendu spadkowego. Oczywiście jeżeli, jeżeli ktoś jeszcze nie shortuje rynku albo nie shortował, nie wydaje mi się, żeby to był jakiś rewelacyjny moment, by próbować teraz wchodzić w shorta. Ja mimo tego, że spodziewam się tutaj niższego dołka tej fali piątej, bardzo dużo profitów już wyjąłem po drodze. Musicie wiedzieć, że ta fala piąta jest bardzo nieobliczalna, tak? Ona może być bardzo krótka, może być bardzo długa. Nie zawsze jest też gwarantowana, gdyż no nie wiadomo, jak się rozegra tutaj fala czwarta, tak? Jeżeli fala czwarta wróci Wam powyżej dołka fali pierwszej, to cały ten ruch jest totalnie unieważniony, tak? Także warto to też mieć na uwadze. Jeżeli chodzi o perspektywę tutaj, powiedziałbym bardzo krótkoterminową, to dwie rzeczy. Spodziewałbym się tutaj krótko, bardzo krótkoterminowo jakiegoś tutaj odbicia, tak? Chociażby z tego, że mamy ten pattern, tutaj tą formację akumulacyjną Falling Wedge i widać, że doszło już tutaj do wybicia z tej formacji. Jak zobaczycie sobie na R S I, Stoch R S I, one były bardzo mocno na ziemi, tak? Na jednogodzinówce, wciąż są na czterogodzinówce, wciąż są na ośmiogodzinówce, dniówka jest na ziemi. Także tutaj ta korekta spowodowała to, że Bitcoin jest w tych, w tych, na tych poziomach dolnych, tak? Dlatego też spodziewamy się tutaj jakiegoś odbicia <clears throat> i z racji tego, że już się wybiliśmy z tej formacji, <clears throat> przepraszam, tracę głos, to cel techniczny będzie tutaj u góry na poziomie, na poziomie dwadzieścia tysięcy trzysta sześćdziesiąt, tak? Czyli w miejscu, gdzie uformowaliście ten pattern akumulacyjny, tą formację akumulacyjną i to jest wasz obecny cel techniczny. Oczywiście jest weekend, pytanie, czy będzie wystarczająco volume. No widać tutaj, że volume nie jest jakieś rewelacyjne.
Dajcie rzucić okiem tutaj na tą czterogodzinówkę. No widać, że volume nie jest jakieś tutaj rewelacyjne, także może się okazać, że cała ta formacja będzie tutaj zamiast, zamiast wybić do góry i wrócić tutaj do tych poziomów trzysta dolarów więcej od danej ceny, pójdzie tutaj boczniak. No i wtedy w momencie, kiedy utracicie tą zieloną linię, czyli ten poziom dwa F I B, bodajże dziewiętnaście tysięcy dziewięćset, zobaczycie korektę pod dziewiętnaście tysięcy dwieście, dziewiętnaście tysięcy, tak? Także ja osobiście tutaj spodziewam się jeszcze jakiegoś spadku do niższych poziomów. Oczywiście nic nie jest gwarantowane, są to tylko moje, przypusz-, moje przypuszczenia, tak jak wszystko, o czym Wam tutaj mówię. Mm. Warto powiedzieć też o tym, że w pewnym momencie, kiedy zobaczycie dno tego korektywnego pięciofalowego ruchu ku dołowi, dajmy na to, że będzie to poziom między dziewiętnaście i osiemnaście tysięcy, spodziewałbym się korekty, od, od, nie korektywnego, spodziewałbym się odbicia A B C do góry. Proszę, muszę włączyć linię. Spodziewałbym się tego odbicia do góry w zależności od tego, gdzie będzie ten dołek tutaj tej fali piątej. Ok. Jeżeli ten sentyment negatywny będzie kontynuowany, to oczywiście później następstwem tego będzie pięciofalowy ruch. Będzie pięciofalowy ruch w dół. Źle to zrobiłem. <clears throat> Ok. Jest to formacja trzy pięć trzy. Wtedy nasz, nasz kore-, nasza korekta zmieni się tutaj w trend spadkowy, tak? Jak wiecie, tutaj mieliśmy trend spadkowy. Ok. Zobaczyliśmy trend wzrostowy. Najpierw zmienił na, po osiągnięciu tego dołka na poziomie siedemnaście tysięcy sześćset zobaczyliśmy zmianę sentymentu, później zobaczyliśmy kanał wzrostowy, ostatecznie zobaczyliśmy zmianę, potencjalną zmianę trendu, która niestety okazała się tutaj fake-outem. Teraz mamy sentymentalny, sentymentalną zmianę na, na negatywną, tak, tutaj ruch prospadkowy. W momencie, kiedy zobaczycie ruch pięć trzy pięć, będzie to kontynuacja trendu spadkowego. Ok, czyli takie tak zwane zigzag correction. No i pytanie, co się wydarzy dalej, tak? No i tutaj przechodzimy do, tutaj przechodzimy jakby do tego, co było w tytule e, filmiku, czyli ważne poziomy dla Bitcoina dziewiętnaście tysięcy oraz siedemnaście tysięcy sześćset, tak? Dajcie mi tutaj zrobić.
Dobra. Dlaczego te poziomy są takie ważne? Tutaj mieliśmy ten kanał, kanał wznoszący, tak, kanał wzrostowy, który docelowo okazał się fake-outem, o czym już przed chwilą powiedziałem, w momencie, kiedy utraciliście tą prowizoryczną przeze mnie właśnie narysowaną linię trendu. To jest wasz lokalny dołek, obecnie dołek tej bessy. Wiele indykatorów w tym momencie zaświeciło i dało nam sygnał, że jest to dołek naszej bessy. Więc od razu powiem, że moim zdaniem utrata tego, tego swing low, czyli tego dołka na poziomie siedemnaście tysięcy sześćset będzie bardzo, bardzo negatywna. No i tutaj jest moment, kiedy wszystkie niedźwiedzie otwierają szampana, tak? No bo jak wiecie, tutaj w tej kryptoprzestrzeni jest dużo hardkorowych niedźwiedzi, którzy nawołują do siedem i pół tysiąca bitcoin, dziewięć tysięcy bitcoin, trzy i pół tysiąca bitcoin. Wydaje mi się, że utrata tego lokalnego dołka będzie swoistą anomalią, podobną do tej, kiedy Bitcoin utracił jako wsparcie tygodniową dwusetkę, tak? Rozmawialiśmy również o tym, ja Wam mówiłem, że kiedy spadaliśmy z dwudziestu czterech tysięcy w dół, że moim zdaniem ta two hundred weekly moving average nas nie utrzyma, tak? Dlatego, że wszyscy pod to grają. To była pierwsza anomalia. Myślę, że w tym momencie utrata tego dołka na poziomie siedemnaście tysięcy sześćset byłaby swoistą kolejną anomalią, gdyż niejako indykatory, które się wcześniej nie myliły i dawały sygnał o tym, że to jest nasz dołek, no tym razem nie miałyby racji, tak? Więc trzeba to niejako argumentować w ten sposób, że byłaby to swoista anomalia. Także utrata tego poziomu siedemnaście tysięcy sześćset moim zdaniem będzie to negatywne i spodziewałbym się większego tutaj meltdownu na rynku, tak? Jak wiecie, moim celem od bodajże dwóch miesięcy jest tutaj poziom piętnaście do czternastu tysięcy z potencjalnym knotem uderzającym pod dwanaście tysięcy. Tak, tam mamy ten ogromny wolumen aktywności, który moim zdaniem powinien nas tutaj utrzymać. Oczywiście w obecnej chwili ja Wam tylko mówię, czego się spodziewam, gdy utracimy poziom siedemnaście tysięcy sześćset. Na razie, jak widzicie, Bitcoin jest na poziomie dwadzieścia tysięcy. Idzie bokiem na poziomie dwadzieścia tysięcy. Warto podkreślić, że my do końca nie wiemy, czy ten ruch korektywny się skończył, czy też nie. Zobaczymy, czy dojdziemy do mojego poziomu dziewiętnaście tysięcy i wtedy zobaczymy odbicie, czy już teraz rynek zadecyduje, żeby jutro, kiedy mamy większe liquidity, większe volume, wykupić ten dołek, tak? Także jutro będzie tutaj więcej wiadomo. W każdym bądź razie W momencie, kiedy utracicie tutaj to swing low, ten lokalny dołek na poziomie siedemnaście tysięcy sześćset, to są wasze kolejne cele, docelowo tutaj poziom czternaście tysięcy, tak? Także Bitcoin zamykający się dzienną świecą poniżej siedemnaście tysięcy sześćset, ja shortuję, tak jak to robiłem wcześniej. Mm, <clears throat> Także tutaj od tego momentu, kiedy, od tego momentu, kiedy Bitcoin odbił się od poziomu dwadzieścia pięć tysięcy trzysta, mamy już dwa, dwa shorty zakończone sukcesem. Niejako ten drugi jeszcze trwa, jednak tutaj większość profitów została wzięta. Tutaj oczywiście będzie potencjalny trzeci short, ale wracając do, do meritum, utrata tego dołka moim zdaniem będzie bardzo negatywna i będzie świadczyła o tym, że zobaczymy Bitcoina spokojnie na poziomach czternaście piętnaście tysięcy. Wspominałem Wam wcześniej o hardkorowych niedźwiedziach, którzy nawołują do bardzo niskich poziomów. I muszę Wam powiedzieć, że wbrew pozorom, jak się przeanalizuje to, co mają do powiedzenia, ma to w jakimś stopniu sens, tak? I dla mnie, dla gościa, który analizuje rynki, któremu za to płacą, <clears throat> to ma to jakiś sens. Wiecie, ma, ma to podobny sens taki, jak byliśmy na sześćdziesiąt tysięcy i Gareth Soloway nawoływał do dwudziestu tysięcy, tak? Wydaje mi się, że w analizie technicznej nie można, ogólnie na rynkach inwestycyjnych nie można zignorować żadnego argumentu. Jeżeli macie sto ziutków wołających o, o taką kwotę, a jednego gościa wołającego o to, nie można zignorować go, gdyż to jest rynek, tak? Także każdy z tych niedźwiedzi ma tutaj jakiś argument, dlaczego może być to siedem i pół tysiąca bitcoin, trzy i pół tysiąca bitcoin, dziewięć tysięcy bitcoin. Oczywiście osobną kwestią jest to, czy w ogóle, e, może nie czy w ogóle, tylko osobną kwestią jest to, jak duże prawdopodobieństwo jest, że my możemy dojść do tych poziomów, tak? Obecnie moim zdaniem małe, jednak nie można tego zignorować. Jak widzicie z tej perspektywy FIBO, bazując na tym lokalnym szczycie i na tym lokalnym dołku, my utraciliśmy już w tym momencie poziom golden ratio, tak? Jest to również negatywny statement, który potencjalnie świadczy o tym, że zbliżacie się do siedem osiem sześć dziewiętnaście tysięcy, tak? Także tutaj ten, ten korektywny ruch pod dziewiętnaście tysięcy, impulsywne odbicie A B C i jeżeli miałoby być to kontynuacja impulsu ku dołowi, czyli tutaj dopełnienie tego trendu w dół, potem pięć fali w dół, czyli pięć, trzy, pięć, tak? Także tutaj z tej perspektywy również widać, że Bitcoin utracił niejako kluczowy poziom, który moim zdaniem jest golden ratio. Osobiście nie chciałbym zobaczyć również Bitcoina tracącego poziom dziewiętnaście tysięcy, tak? To oczywiście będzie świadczyć o tym, że, że już jest tutaj negatywny negatywny sentyment i to zejście pod siedemnaście tysięcy sześćset. Oczywiście może to być dołek wyżej, może to być retest poziomu siedemnaście tysięcy sześćset, a może być to niższy dołek, tak? Oczywiście, oczywiście pierwsze dwie wersje, kiedy dołek jest wyższy, jest to pozytywny statement. Jeżeli macie retest waszego lokalnego dołka, czyli tak zwane podwójne dno, jest to mega dobry, dobry statement. Zrobienie niższego dołka, mm-mm, to nie jest dobry. To nie jest dobry statement od Bitcoina, tak? Także tutaj jest wiele scenariuszy. Zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to tutaj się zakończy. No jednak musimy brać pod uwagę różne rzeczy, gdyż no jak wiecie, tutaj ten impulsywny ruch ku górze, on bardzo ładnie się rozwijał, ten kanał wzrostowy. No jednak tutaj te, moim zdaniem, cały ten macro environment, tak, czyli to, co się dzieje na świecie, to jeżeli chodzi tutaj o Fed, pytaliście o wystąpienie Fedu, no moim zdaniem nie było one zbyt pozytywne, tak? Tutaj Jerome wyglądał, jakby miał zasrane gacie, jakby miał pełnego pampersa i oni sami nie wiedzą do końca, co się dzieje, tak? Kolejny C P I raport, jak wyjdzie na tym samym poziomie, nie będzie żadnych oznak, że oni są w stanie zbić inflację, no to na pewno będzie to bardzo negatywne dla rynków tradycyjnych, co negatywnie odbije się również na Bitcoinie. Moim zdaniem minimum, jakie zobaczymy, to będzie pięćdziesiąt basis points, tak, czyli tutaj w Stanach będzie to pół procenta. Widziałem, że Twitter nawołuje do sto basis points, czy też siedemdziesiąt pięć basis points, czyli zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent bądź też jeden procent. Wydaje się to raczej mniej prawdopodobne. W każdym bądź razie no, będzie to w jakimś stopniu negatywne. Zobaczcie, co się wydarzyło ostatnio na Dow Jones. Widzicie tą piękną tutaj czerwoną świeczkę? Lecimy dalej. Nasdaq. Widzicie tą piękną czerwoną świeczkę? Zobaczcie, co się zostało, zesrało na S and P. Ok? Więc nie dziwota, że Bitcoin wygląda, jak wygląda i moim zdaniem dalsze negatywne ruchy dla rynków tradycyjnych spowodują to, że Bitcoin również spadnie w dół. Oczywiście yy, ktoś powie, no, że są to jak, tak zwane hopium, tak, czyli moje tutaj jakieś życzenia. To nie są żadne życzenia, gdyż tutaj ewidentne, jest ewidentna korelacja Bitcoina do Nasdaqa czy też S and P i niestety krypto w tym momencie jest bardzo mocno skorelowane z rynkami tradycyjnymi i to, co dzieje się na rynkach tradycyjnych, odbija się w dużym stopniu, prawdopodobnie w sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procentach korelacji na Bitcoinie, tak? Także bit, tutaj krypto nie ma jeszcze takiej pozycji, żeby być jakby, że tak powiem, oddzielnie traktowane względem rynków tradycyjnych, dlatego też impact na Bitcoina jest taki, a nie inny. I co jeszcze chciałem Wam pokazać odnośnie tutaj, zobaczmy, to będzie tygodniówka.
Tak, to jeszcze chciałem Wam pokazać. O, to już wspominałem o tym wcześniej, bo też padło pytanie, dlaczego, dlaczego ja akurat upatruję tutaj potencjalny dołek, jeżeli doszłoby do jakiegoś czarnego łabędzia albo jakiegoś większego załamaniu na, załamania na rynku. Dlaczego ja akurat twierdzę, że będzie to poziom dwanaście tysięcy, a nie na przykład dziesięć tysięcy. Jak wiecie, no tutaj patrzymy, patrzymy na ten bardzo duży wolumen aktywności, tak? I jak widzicie, o, może zrobimy to tak, żeby każdy widział. Oczywiście jak zobaczycie tutaj, weźmiecie sobie horyzontalną linię, to zobaczycie, że ten duży klaster, ten duży klaster tutaj, on zaczyna się właśnie na poziomach dwanaście tysięcy, tak? Dlatego ja od prawdopodobnie dwóch miesięcy mówiłem o tym, że spodziewam się dołka na poziomie czternaście piętnaście tysięcy z potencjalnym knotem wybijającym dwanaście tysięcy, tak? Oczywiście ten knot może zejść niżej, jednak to by były moje tutaj oczekiwania. <clears throat> Jednak jedna z osób zapytała, czemu w momencie, kiedy omawiałem tutaj ten, ten dołek tutaj, ok, na dziewięć tysięcy osiemset, były to momenty, kiedy mówiłem Wam o tym, kiedy tracicie ten szczyt, cofacie się do tego swing low, do tego dołka i się cofnęliście, ok, cofnęliście się idealnie do tego dołka. W momencie, kiedy odbijecie się od tego dołka, nakładacie retracement, czyli cofacie się do lokalnego szczytu, cofnęliście się do tego szczytu i go przebiliście. W momencie, kiedy schodzicie w dół, cofacie się do lokalnego dołka, który był tutaj i wasze pierwsze zajście było do tego dołka, później cofacie się do tych poziomów, do tego lokalnego dołka, do których również idealnie się cofnęliście. W momencie, kiedy utraciliście poziom wsparcia na niespełna trzydzieści tysięcy, cofacie się do kolejnego swing low, czyli do kolejnego lokalnego dołka, który był tutaj na poziomie siedemnaście tysięcy pięćset czterdzieści pięć, czyli idealnie tam, gdzie zaszedł ten tutaj knocik. I w momencie, kiedy utracicie ten lokalny dołek siedemnaście tysięcy sześćset niespełna, cofacie się do kolejnego dołka, czyli do kolejnego swing low, a wasze kolejne swing low jest tutaj na poziomie dziewięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia siedem. Tylko jest jedna taka różnica, że wy nie możecie wiecznie tak sobie spadać w dół, ok? Jesteście bliżej dna niż jak byliście na poziomie sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. Jesteście bliżej dna niż byliście na poziomie czterdzieści dwa tysiące. Więc to też nie jest tak, że za każdym razem będziecie idealnie dochodzić do tego swing low. Tym bardziej zobaczcie, jakie tutaj były te klastry w, W P, na V P V R-ze, tak, aktywności, a zobaczcie, jaki jest tutaj. Ok? Także trzeba też brać inne rzeczy pod uwagę, a nie tylko to, że będzie to zawsze ruch między oporem a wsparciem. Ok? Dlatego też tutaj woli wyjaśnienia tego tego zapytania. Moim zdaniem tutaj, mimo to, że Bitcoin w momencie utraty tego wsparcia, jeżeli do niego dojdzie na poziomie siedemnaście sześćset, siedemnaście pięćset czterdzieści pięć, będzie w drodze do dziewięć osiemset, to wcale nie znaczy, że my tam dojdziemy. Ok? Dobra, to będzie tyle. Mam nadzieję, że jest to w miarę zrozumiałe i że filmik był jak zawsze wartościowy. Jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie. Jeżeli macie jakieś komentarze, komentujcie. Życzę Wam spokojnej niedzieli i do usłyszenia w kolejnym update'cie. Hej!